Drogi, stanąć w takim duchu wdzięczności za ten dzień, za wszystkich dobrych ludzi, którzy nam w pielgrzymowaniu pomagają i za to miejsce, które jest dla nas miejscem życzliwym, gościnnym i dobrym, a my wiemy, jak to wiele znaczy po tak trudnym i wymagającym dniu. W imieniu całej pieszej pielgrzymki drohiczyńskiej na Jasną Górę bardzo serdecznie dziękuję wszystkim mieszkańcom Aleksandrowa. Kochani, wielkie brawa dla Was. Zawsze to powtarzam, że z inną siłą, z inną motywacją idzie się do miejsca, gdzie wiemy, że będziemy przyjęci mile, gdzie będziemy mogli się umyć i odpocząć. I w Aleksandrowie zawsze tak jest. Za to Wam dziękujemy. Jako społeczność macie swoich przedstawicieli. Pan wójt powiedział, był tutaj na wejściu naszych grup, powiedział, że będzie jutro z nami na mszy świętej o godzinie 6, ale pragnę bardzo serdecznie panu wójtowi Pawłowi Mamrotowi podziękować, wielkiemu przyjacielowi naszej pielgrzymki. Bardzo dziękujemy, wielkie brawa. Razem z panem wójtem dziękujemy dyrektor szkoły, pani Renacie Biegała i wszystkim pracownikom administracyjnym za użyczenie nam budynku szkoły. Wielkie, wielkie brawa. Idąc tutaj od strony Rożenka, mijaliśmy piękną kaplicę. Aleksandrów nie jest parafią, jest kaplicą parafii w Dąbrowie nad Czarną, gdzie proboszczem jest ksiądz Sławomir Spychaj. Część z Was mogła księdza proboszcza zauważyć, bo był u nas na polu namiotowym, chwilę ze mną porozmawiał, wręczyłem mu kubek i podziękowanie, więc pragnę podziękować i księdza proboszcza Sławomira Spychaja tutaj wymienić. I wielkie brawo dla księdza proboszcza. Drodzy mieszkańcy Aleksandrowa, nasi kochani przyjaciele, tym, czym możemy się odwdzięczyć, jest oczywiście nasza modlitwa, która najpełniej wyraża się w Eucharystii, więc na nią serdecznie zapraszamy na 6 rano tutaj. Ja jako dyrektor pielgrzymki będę tę mszę świętą sprawował w intencji dobrodziejów w sposób szczególny, w waszej intencji. Jutro jest niedziela, więc jeżeli macie takie pragnienie, chcecie przeżyć z nami mszę świętą, taką pielgrzymkową, która ma inny charakter, naprawdę z serca Was do tego zachęcamy i zapraszamy.
Była też taka prośba tutaj, bo za chwilę rozpoczniemy rozważania apelowe, żeby pomodlić się za Olę. Ola ma 25 lat, jest w śpiączce. Zostało podjęte leczenie właśnie Oli w celu ratowania jej życia i funkcjonowania. To leczenie jest bardzo trudne, ono zdecyduje o tym, jak Ola będzie funkcjonowała, więc teraz wzbudzamy w swoim sercu też pragnienie, aby Boża łaska przez naszą modlitwę szczególnie dotykała Oli. Rozpoczynamy apel.
Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena, Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko zwolena, Maryja, ziści nam, spuści nam, Kyrie eleison. Tego dziela Chrzciciela Bożycze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy, Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam. Jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Usłyszeliśmy dzisiaj na mszy świętej słowa od proroka Ozeasza, których Pan Bóg wzywa na pustynię. Pan Bóg wezwał na pustynię ustami proroka swój wybrany, umiłowany naród Izraela, aby mówić tam do jego serca, aby stworzyć mu na pustyni takie warunki, w których głos Pana Boga będzie słyszalny przez ten naród. Dzisiaj chcemy poczuć się wezwani przez Pana na naszą pustynię trasy pielgrzymkowej. Tutaj w jakimś stopniu, w jakiejś mierze rzeczywiście doświadczamy ogołocenia takiego pustynnego, gdzie może nie być mediów, gdzie może nie być problemów, z którymi borykamy się na co dzień, a tak bardzo absorbują nasze myślenie, życie, postępowanie. Nie ma tutaj wielu innych spraw, które w codzienności zakłócają nasz kontakt z Panem Bogiem. Można uczynić z czasu pielgrzymowania czas pustyni, ale jest jeszcze coś, co pomaga nam poznać samych siebie i doświadczyć poprzez głos sumienia Pana Boga. To jest nasze zmęczenie. To są nasze reakcje na zmęczenie, słowa, które wypowiadamy, gesty, które wykonujemy. Nawet to, co jest na naszej twarzy, co te twarze przedstawiają, mówi nam, kim jesteśmy, jakie mamy wady.
To jest właśnie to doświadczenie pustyni, w którym Pan Bóg przemawia do nas przez nas samych, przez nasze reakcje. To nie jest tylko zwykłe doświadczanie zmęczenia i rozumiem, ktoś powie, bo właśnie jest taka, a nie inna okoliczność. Moi drodzy, to jest jedna z nielicznych możliwości, aby poznać siebie na wskroś, aby przeszyć siebie na wskroś i odkryć, jakie ma się w sobie wady. I korzystajmy z tego czasu pustyni. Zawsze ekstremalne sytuacje sprawiają, że to poznanie samego siebie, ono jest pełniejsze. I trzeba za to Panu Bogu podziękować. I za to chcemy dziękować dzisiaj razem z Matką Bożą, w której życiu nie brakowało momentów pustyni, ogołocenia, ale jednocześnie były to chwile ogromnego zbliżenia się do działającego w jej życiu Pana Boga. Módlmy się czwartą tajemnicą radosną ofiarowanie Pana Jezusa. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj
i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z
Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie
Dusze do nieba, dopomóż szczególnie tym,
którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Maryjo bez grzechu pierworodnego poczęta,
Módl się za nami, którzy uciekają.
uzdrowienie chorych, Królowo rodzin.
Módl się za nami, módl się za nami.
Bardzo serdecznie nas wszystkich też pozdrawia i zapewnia o swojej modlitwie biskup Piotr. Dzwonił dzisiaj i powiedział, że już nie może się doczekać naszego wspólnego spotkania w Chorzenicach i na Jasnej Górze, więc my też tu swoją modlitwą księdza biskupa otoczmy i całą naszą drohiczyńską diecezję. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Dzięki, Panie, za Twą łaskę i za mój dzisiejszy dzień. Dzięki za Twe przebaczenie. Panie, Ty mnie naucz żyć. Alleluja. Alleluja.
Alleluja, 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 Alleluja. Nie wiem nic o swoim jutrze, ale już dziś wielbię Cię. Nie boimy się swej śmierci, bo Twe światło mocne jest. Alleluja, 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 Alleluja.